Uwaga, proszę Państwa, wszyscy razem na trzy,
No, no, Trzy, cztery! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze,
broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Idziemy teraz i dalej skaczemy.
A gdzie jest krzyż?
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Gdzie?